Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię wam trzy karty graficzne do kwoty pięciuset złotych. No i tak, y, ogólnie karty są y, używane, tutaj nie będziemy się powiedzmy ograniczać. Też od razu powiem, że karty, które wy-, wybrałem, y, powiedzmy w tej cenie raczej nie powinniśmy mieć aż takiego problemu ze znalezieniem ich. Mm, I uważam, że w tej cenie są, e, całkiem, e, dobrym rozwiązaniem. E, dobrze, no to zacznijmy sobie od miejsca trzeciego i tutaj mamy G T X tysiąc siedemdziesiąt. Dalej mamy R X pięć tysięcy siedemset. No i R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Też tutaj pewnie gdzieś będziecie mieli jakieś małe gameplaye, pokaz jak to działa, yy, tych wszystkich kart. No i to powiedzmy, wydaje mi się, że za kwotę pięćset złotych te karty są całkiem, yy, całkiem dobre. Gdzieś tam sporo widziałem też na przykład G T X-ów tysiąc sześćset sześćdziesiąt, yy, więc też może być to opcja jakaś. Yy, ale wydaje mi się, że te co gdzieś tam, tam, gdzie, te co tam wymieniłem, yy, są jak za tą cenę całkiem spoko.